Dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu na naszym kanale.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy co? Dzień przed walentynkami i, s- <laughs> I stwierdziliśmy, że nagramy jeszcze takiego jednego vloga, takiego luźniejszego przed jutrzejszym szalonym dniem.
Tak, przedwalentynkowy. Ja się tak nie mogę doczekać, że Michael co chwilę słyszy: Boże, ja chcę już jutro, ja chcę już jutro.
Bo ona mnie cały czas podpala, że coś mi kupiła, chodzi po domu, jara się tym, a ja cały czas chodzę za nią i co mi kupiłaś, co mi kupiłaś.
A ja się nie mogę doczekać, jak po prostu otworzysz to.
Już, już jej cała rodzina wie, a ja nic nie wiem. Ja pisałem do brata, co ona mi kupiła. Nie, nie powiem ci, Michael, no to trudno.
Nie, chcesz popsuć niespodziankę.
A ty już moją popsułaś, ale to już się dowiecie jutro dlaczego.
Szczegóły poznacie jutro. Ogólnie jutro nagramy wam taki cały dzień walentynkowy. No może już bez tej takiej jakiejś kolacji naszej, późniejszej coś, żebyśmy też spędzili dzień razem. No i poznacie szczegóły, jak zepsułam <laughs> Michaelowi niespodziankę dla mnie. Ale chociaż z tego względu, że wiesz, ja tej niespodzianki nie będę miała, w sensie ja się cieszę z tego, ale po prostu już nie będzie takiego surprise. Eee, a za to ty będziesz miał. Jestem podekscytowana jutrem, więc dzisiaj taki luźny vlog.
Prawda.
Trochę zabiorę kamerę ze sobą, e, pokażę co nieco ze swojej perspektywy tego dnia przedwalentynkowego. Trochę mi pomożecie w przygotowaniu jeszcze jednej rzeczy.
A mogę iść z tobą?
Nie, <laughs> przestań w końcu.
<laughs> Może się uda wreszcie.
To już jutro, nie czekasz na ten prezent tydzień, miesiąc, tylko czekasz jeden dzień.
Dwa.
Także wiesz. Dobra, no i co? I zaczynamy ten dzień. Tak?
Tak.
<laughs>
Wczoraj go wykąpaliśmy, jest takim puszkiem. To jest najlepsze kilka dni po, po wykąpaniu psa, kiedy on jest, ta jego sierść jest, te włosy są tak mega przyjemne i nie śmierdzi, tylko pachnie. No nie? Pachniesz? A co jutro matce dasz na prezent? Poranny spacer? Pewnie tak. Ania niebawem wychodzi, dlatego stwierdziłem, że zrobię jej mojego ulubionego omleta i jej również na słodko, także zaraz zobaczycie moje jakby top trzy śniadań, y, które jem i które wręcz ubóstwiam, kocham, bo można je robić na różne sposoby. A dzisiaj będzie taki e, omlecik z owocami.
I przenosimy się do Postaram Wam się nagrać mniej więcej rutynę pielęgnacyjną, taką poranną, co stosuję zawsze przed nałożeniem makijażu. E, ogólnie ona się na pewno bardzo różni od tej wieczornej. Wieczorem po, po właśnie po makijażu i od tego, że stosuję antybiotyk na twarz, to ta wieczorna rutyna się bardzo, bardzo różni. Używam wtedy ultra nawilżających produktów, żeby skóra się trochę zregenerowała przez noc. A teraz właśnie kilka produktów po co, żeby na to wszystko nałożyć codzienny makijaż. I pierwsze co zrobiłam, to umyłam twarz Cetaphilem. Jest to taki płyn micelarny, emulsja micelarna do mycia. Ja Cetaphilu ogólnie używam właśnie zawsze wieczorem, kremu Cetaphilu, bo jest to produkt ultra nawilżający, gdzie przy mojej przesuszonej skórze bardzo mi pomaga, bardzo regeneruje moją skórę. No i właśnie teraz próbuję tego płynu micelarnego i sprawdza się równie dobrze, a tej emulsji używam przy każdym myciu twarzy, niezależnie czy wieczorem, czy rano. Produkt, którego użyłam teraz, jest to taka mgiełka aloesowa, z tego względu, że twarz myłam już kilka minut temu i była ona lekko ściągnięta, więc teraz tak szybko, żeby ją jeszcze troszeczkę nawilżyć, używam sobie sprayu z aloesem. Tonik e, używam z Samarite. Ogólnie jest to produkt, który ma funkcję trzy w jednym, z tego co wiem. On ma służyć nam zarówno jako tonik, jak i serum. E, ja go stosuję przeważnie jako tonik, ale naprawdę firmę Samarite i produkty od nich polecam każdemu. Po cokolwiek nie sięgnę od tej marki, to wszystko jest cudowne. I tak jak mówię, to jest właśnie niby trzy w jednym, po nim nie trzeba już stosować żadnego serum, ale ja jednak e, dopełnienie robię, żeby to serum było takie prawdziwsze, <laughs> takie samo w sobie, więc tego produktu Samarite używam właśnie w postaci toniku do twarzy. Tonik musi nam trochę przeschnąć, żeby nie nakładać mokre w mokre, tylko wysuszamy lekko, czekamy, aż on się nam dobrze wchłonie i kolejny będzie, kolejnym produktem będzie serum. Kolejnym produktem będzie serum i jest to serum z Basic Labu. O, tak. Jest to emulsyjne serum antyoksydacyjne. Jakby produktów z Basic Labu również mam sporo, również je stosuję. Serum się bardzo dobrze sprawdzają, zarówno jak i mają fajne kremy. Także tutaj też mała polecajka ogólnie tej firmy, bo naprawdę co, po co nie sięgnę, to wszystko sprawdza się dobrze.
No i tak jak mówiłam, na tonik nakładamy sobie trochę serum. Jak serum nam trochę przeschnie również na twarzy, to kolejny produkt będzie produktem pod oczy. I jest to krem pod oczy z Vichy. Ogólnie, jak mogliście pewnie zauważyć, ja mam problem z dużymi cieniami pod oczami i na powiekach. Mam sine bardzo oczy, te worki pod oczami robią mi się naprawdę bardzo, bardzo często i one są dość mocno widoczne. I ja tutaj zawsze staram się jakiegoś kremu pod oczy używać, ale też dostałam taką, taki trik od pani kosmetolog, do której chodzę, że najlepszym i najskuteczniejszym produktem pod oczy jest zwykła biała wazelina. I takiej wazeliny stosuję zawsze wieczorami, ponieważ no, wazelina jest bardzo tłusta, więc nie położę na nią żadnego makijażu, ale wieczorem przed pójściem spać taką wazelinę sobie właśnie nakładam na powieki i na te moje wory. I rzeczywiście możliwe, że one się trochę zmniejszają. Podobno wazelina właśnie działa najlepiej. Także jak ktoś ma również problem z oczami, to polecam bardzo wazelinę, żeby sobie wypróbować. I jak mamy już krem pod oczami nałożony, to teraz mamy tutaj krem do twarzy. Jest to krem taki bardzo lekki, dlatego on się nada pod makijaż. O nim Wam nie będę dużo mówić z tego względu, że dopiero go zaczynam stosować, dopiero go próbuję, praktycznie jest jeszcze cały, ale ogólnie dostałam dużo fajnych opinii na temat tego kremu, że naprawdę się sprawdza. On nie jest jakiś bardzo tłusty, dlatego możemy sobie użyć go właśnie przed dziennym makijaż, on się nam ładnie wchłonie i nie będzie nam przeszkadzał przy nakładaniu podkładu. I to chyba tyle. Skórę mam ładnie odżywioną, ładnie nawilżoną, dlatego mogę przejść do etapu makijażu. No i myślę, że chyba wszystko, co takiego używam właśnie w, po, w porannej rutynie, Wam pokazałam. No, więc na tym skończymy. I my już jesteśmy po pysznym śniadanku, za które bardzo Ci dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że jutro będzie takie same, tylko omlet będzie w kształcie serca.
Mhm.
Dobra, ale jak jesteśmy już przy słodkich wypiekach, to ostatnio na TikToku, jak, jak to ja zawsze znajduję super przepisy, znalazłam pomysł na walentynkowe ciasteczka. Do pracy mam jeszcze chwilę czasu, żeby wyjść, więc namówiłam Michaela, żebyśmy ten przepis zrobili i przy okazji pokazali Wam taką inspirację, co możecie przygotować jutro dla swoich drugich połówek.
Czy to jakaś...
Yy...
Yy...
Aluzja? Dobra, to co? Bierzemy się za pieczenie ciasteczek w kształcie serca.
Ale przepis, przepis jest mega łatwy. Naprawdę jest mega prosty.
Tak, i właśnie szybkie wykonanie, dlatego mówię, że to będzie taka fajny dodatek nawet do prezentu, czy po prostu, żeby umilić sobie walentynkowy wieczór. A teraz zagadka. Gdzie jest pies?
Kolbi.
Call me!
On tak robi, że on się kładzie na poduszce, ale żeby cały czas mieć na nas oko, <laughs> to właśnie wystawia tylko kawałek dzióbka. A to jest standardowy widok, kiedy mamy coś robić wspólnie i wtedy Michael uważa, że to jest najlepszy czas na przytulanie się z pieskiem.
Bo wiesz, dodaje mi energii, siły.
<laughs> On jakoś chyba nie, nie za bardzo czuje tą energię i siłę siedząc tutaj na twoich rączkach.
Mhm. I do przepisu potrzebujemy truskawek, ale najlepiej świeżych. Akurat teraz o świeże truskawki ciężko w marketach, także e, mogą być mrożone. Banany, nutellę, to chyba większość osób ma w domu. <laughs> I ciasto francuskie. That's all. Już napotkaliśmy mały problem i to z mojej winy, bo kiedyś mieliśmy takie foremki e, do pierniczków w kształcie serduszka.
Do pierniczków.
Ja je ostatnio wywaliłem.
Jak można wywalać takie rzeczy?
No ale mycha tam w szafie nie było już na nic miejsca, naprawdę.
Serce.
Może pamiętacie z Vlogmasa, mieliśmy tak, taką stertę tych czerwonych.
Eee, pokażę wam szybki trik, co zrobić, jakiej foremki nie mamy, a jakby potrzebujemy, ja bym wycięła wszystko ręcznie, ale jak później to składamy w takie pierogi i jednak fajnie, jak te serca będą jednakowej wielkości, a więc wpadłam na taki pomysł, nie wiem, czy tak się robi, ale będzie to jakiś trik, że narysujemy sobie na kartoniku serduszko, tylko tutaj weszło trochę za duże, więc może jeszcze jedno. Narysujemy sobie serduszko na takim kartoniku w kształcie serca. Wytnę to i po prostu będę wycinać nożykiem, przykładając sobie ten kartonik do ciasta, będę wycinać i mniej więcej będę miała wszystkie serduszka jednakowej wielkości.
Mój zeszyt do angielskiego. Dzięki wielkie. Nie wiedziałem o tym.
Przykładamy teraz do ciasta francuskiego i sobie wycinamy.
Ale, ale że ty nie masz nic w kształcie serca w domu, to aż dziwne.
No, mam naszyjnik, tylko że trochę za mało. I jak widzicie, wyszło to w miarę równo. Tutaj te krawędzie są niezbyt równe, ale tym się totalnie nie przejmujemy, bo zaraz te serduszka będziemy zlepiać jak pierogi. Pierożku mój. A teraz, żebyś nie krzyczał, oddaję ci twoją okładkę. Możesz sobie zlepić.
Kupujesz mi zeszyt do M P.
<laughs> Ale spytałam się, czy mogę powiedzieć tak, wiesz.
Byłem pewny, że to jest zeszyt, jakiś taki brudnopis.
Powiedzmy, brudno.
I pokaż, co na tym TikToku cię nauczyli. Dawaj.
Ej, Nutella się kończy. Czy jej starczy?
Oh no.
Nie damy dużo. Na co drugie serduszko kładziemy Nutellę i jakiś dodatek. Na przykład tu będzie Nutella z truskawką, to tutaj będzie Nutella z bananem. Yy, no i tak po prostu.
Czemu na co drugie?
No bo później to zlepiamy jak pierogi, więc to jest nasza, wiesz, okładka jakby, nie?
A, dobra. Okej. Ty już o okładkach lepiej nic nie mów. <laughs>
I tak jak mówiłam, te ciasteczka będziemy lepić teraz jak pierogi, czyli przykrywamy. Nie pokazuję moich pięknych paznokci, bo dopiero jestem przed wizytą u kosmetyczki. E, przykrywamy jedno na drugie i widelcem zlepiamy brzegi, tak jak pierogi. Jak lepiliście pierogi, to wiecie, o co chodzi.
Piekarnik nagrzewamy na dwieście dwadzieścia stopni i tutaj już mamy finalne pierożki. Wkładamy, czekamy ile? dziesięć minut jakoś, tak?
No, a jeszcze trzeba żółtkiem ładnie przytagować, żeby się nie spaliło ciasto.
A, dobra.
Jak widzicie, nasze ciasteczka są gotowe. Co prawda byłam pewna, że mamy cukier puder w domu, ale nie mamy. Tu fajnie jeszcze by było posypać cukrem pudrem. No i tak się to prezentuje. Jest kształt serduszka. Myślę, że szybki, fajny przepis na jutrzejszy dzień.
I kawka do ciasteczek raz. I kawka do ciasteczek dwa. Zdrówko. Ej, pycha.
Mówiłam. No dobra. I teraz ja przejmuję kamerę. Co prawda jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi, ponieważ Michael jest <laughs> za ścianą. Całą niespodziankę i co to jest, powiem Wam o tym, jak wyjdę z domu. Będę szła do pracy, przy okazji załatwić jeszcze trochę rzeczy związane z tym, dlatego zabieram kamerę, żebyście poszli ze mną. I tu jeszcze jedna kwestia, bo długo się zastanawiałam, czy nagrywać ten film, z tego względu, że nie chcę mu popsuć tej całej niespodzianki i nie chcę, żeby się o niej dowiedział. Ale umówiliśmy się, że jakby film będzie wrzucony e, wieczór przed tym dniem, tak? Więc nie jest odległość czasu, więc mam nadzieję, że uda się utrzymać to w tajemnicy. To, co ja teraz kręcę, będę montować ja, nie będzie miał w ogóle wglądu do tego materiału i obiecał mi, że nie zobaczy tego filmu. Dodatkowo poprosiłam go, żeby nie czytał żadnych komentarzy. W razie jakby ktoś z Was w komentarzach się wygadał na ten temat, mam nadzieję, że będziecie lojalni ze mną i nikt zaraz tam do niego nie poleci na jakieś e, konta społecznościowe i mu o tym nie powie. Dowie się jutro rano, więc to jest naprawdę niewielka ilość czasu, żeby utrzymać to w tajemnicy na YouTubie. I mam nadzieję, szczerze mam nadzieję, że mi się to uda. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, którą zrobiłam do e, tego prezentu. Powiedzmy, że będzie to laurka. E, I tutaj już jest duże nawiązanie w tej laurce do całego prezentu. E, nie będę mówić głośno, bo wiem, że gdzieś tam może mnie słuchać, może mnie słyszeć. Więc to jest jakby pierwsza część z takim małym dopiskiem, który Wam tutaj przybliżę. Także właśnie to będzie wydrukowane na jakiejś takiej sztywniejszej kartce. Myślę, że te karteczki będą w połowie A cztery. No i druga Będzie to e, fragment czegoś. No i tutaj mamy już e, odpowiedź, co ja kupiłam. Jeszcze trzecia część jakby tego papierowego fragmentu będzie już z... Więc lecę na pewno do drukarni, lecę do pracy <laughs> i jeszcze szukać prawdopodobnie opakowania na to, bo nie wiem jakby co to wszystko włożyć, złożyć. I jeszcze jedna kwestia jest taka, że jakby ten prezent został kupiony w dniu wczorajszym. Cały czas y, był plan, że dostanie totalnie coś innego, coś, o czym wiedział. Miało być to voucher na tatuaż i nigdy się jakby nie może zabrać, żeby pójść do tego studia, więc miałam mu kupić taki voucher, żeby go zachęcić, żeby sobie ten tatuaż zrobił. Ale stwierdziłam, że jednak fajniejsz, fajniej jest dostać coś, czego się nie spodziewa, niż to, o czym wie. Dlatego kilka dni temu, jakieś trzy, zmieniłam totalnie plan i wczoraj zakupiłam właśnie tą rzecz. Mogę o wszystkim mówić bezpiecznie, już nikt mnie nie słucha. Jeszcze szybko w ramach wyjaśnienia, o co chodzi właśnie z tym Dubajem. Jest to destynacja, o której Michael marzył. Cały czas mi mówił, że chciałby tam pojechać, że pojedźmy tam. Już był nawet plan, że w lutym się tam wybierzemy, ale jednak ceny biletów w lutym nas niemiło zaskoczyły i stwierdziliśmy, że nie, że, że nie ma sensu, odpuszczamy. No i jak sobie tak myślałam, co dać mu innego niż ten voucher na tatuaż, to wpadłam na pomysł, dobra, bilety lotnicze. No i właśnie przeglądałam różne destynacje, dokąd mogę mu te bilety kupić, żeby to nie było takie standardowe miejsce. No i znalazłam bilety na koniec marca do Dubaju. <laughs> Ja powiem wam, że cieszę się chyba tak samo, jak on się będzie cieszył jutro. Jestem strasznie podekscytowana, bo tak jak mówię, było to nasze miejsce marzeń, chcieliśmy bardzo tam polecieć, mm, więc cieszę się, że mogę być częścią spełniania ich razem z nim. Tak oto powstał pomysł z Dubajem. Byłam w pobliskim sklepie, gdzie sprzedają balony z helem i udało mi się dostać takie pudełko w serce. Co prawda teraz trochę się pochlapało, ale ważne, że opakowanie prezentowe mamy. Lecę teraz do drukarni wydrukować mój prezent i później jeszcze jakoś tak fajnie wszystko tam ozdobię, może jakimiś słodyczami w środku i będzie gotowe. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda wydrukowane. Będę musiała to obciąć w połowie, bo tak jak mówiłam, nie chciałam tego zrobić na całości A cztery, więc takie A cztery po prostu podzielę na pół. No i bardzo mi się podoba. Wygląda to jak narysowane jakimś cienkopisem. Ja już wylądowałam na drugim końcu Warszawy, kieruję się do pracy. Tam mam mm, godzinne około spotkanie i wtedy lecę dalej. Muszę jeszcze kupić słodycze do tego pudełka. Myślę o czerwonych lindach. Mam nadzieję, że je znajdę. Michael je lubi i ładnie będą do tego pasować. Jesteśmy w domu. Szybciej poszło dzisiaj w pracy niż myślałam, także jestem już z powrotem. Rozładował mi się akumulator w aparacie, więc już nie, nie nagrywałam nic po wyjściu z firmy.
I bierzemy się za pakowanie. Przeszłam jeszcze do sklepu, co prawda nie było cukierków Linda, takie jak chciałam, żeby ładnie wyglądały, ale wzięłam inne, takie, które lubię. Mam tutaj pomocnika do pakowania prezentu i cały czas się głowię, czy wrzucać materiał, który nagrałam. Strasznie się tego boję, że popsuję całą niespodziankę. Nie wiem, mam takie wrażenie, że ktoś zrobi mi na złość i za chwilę coś do niego napiszę. Ale błagam, błagam was, żeby tak nie było. Kolbi, nie jesteś pomocnikiem, tylko przeszkadzasz mi bardzo, wiesz? Zostaw to, to nie jest dla ciebie. Otworzyłam szybko jeszcze przesyłkę od Olivii Garden, jaką dostaliśmy wspólnie z Michaelem, walentynkowy prezent. I otworzyłam to po to, żeby tutaj nagrać szybko wam na Instagrama przesyłkę i zabrać z niej te trocinki, bo przydadzą się do wypełnienia pudełka. Kupiłam je dość wielkie, jak na same kartki papieru. I musimy to teraz tu przełożyć. To jest połówka kartki A cztery i ona się nie mieści do pudełka. A to również jest takiej wielkości, jak ja to, wiecie, przetnę na pół, to to również się nie zmieści. I co teraz? Zamykamy i czeka do jutra. Mój biedny, niczego nieświadomy chłopak czeka do jutra.
Dzisiaj, dzisiaj miałem zakaz na, na wszystko w domu. Miałem tylko jeden pokój. Tak w zasadzie nie mogłem nigdzie wchodzić i wychodzić. Nie wiem, co ty kombinujesz, nie mam pojęcia, ale wierzę, że będzie fajnie.
Będzie fajnie.
No i mam zakaz w ogóle wchodzenia na social media dzisiaj, także to jest kolejny zakaz. Um, tak, jak najbardziej.
Ale to wszystko dla twojego dobra.
Ja, ja, się, ja, ja, ja się tego podejmuję i be, będzie tak, jak mówisz.
Bo wiesz, że fajniej będzie jutro. No i super.
Mm-hmm.
Będziesz zadowolony.
Ale cały czas się zastanawiam, co to może być i, i naprawdę nie mam pojęcia.
No i dobra, co? Kończymy tego vloga. Dziękujemy, że byliście z nami. Taki luźny
Że byliście z tobą.
w większości. <laughs> Mamy nadzieję, że takie luźne vlogi Wam się podobają i do zobaczenia już jutro, bo my już od rana jutro będziemy też wszystko kręcić, wszystkie reakcje na pewne sprawy i będzie fajnie. Ja się nie mogę doczekać.
Ja też.
Dziękujemy. Pa!
Ciao.